Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Cieni Sentfortu. Lecimy z ciągiem dalszym, odcinek oczywiście szósty, część kolejna. Eee, no i w zasadzie tyle. <laughs> Zaczynamy, jak już jesteśmy w gabinecie dyrektora, eee, jestem ciekawa, jak rozmowa się potoczy. Jesteście pewni, że on na Was napadł? Tak. Hmm. Dyrektor odchylił się w fotelu. Hmm. Może pan coś zrobi, wyrzuci go, ja będę zgłosiła na policję. Myślę, że tym razem wystarczy ostrzeżenie. Ostrzeżenie? Derek, szkoła i tak ma problemy. Sam rozumiesz. Dyrektor starł pot z twarzy. I w ogóle on pracuje tu już wiele lat. Tak, jest trochę dziwny, ale to wszystko. Valentine, pewnie źle go zrozumiałaś. Źle zrozumiałam? Koniec rozmowy. To fajny dyrektor, nie powiem, ale idźcie na lekcję. No, nie dziwię się jej grymasowi, jakiś tak... Po tym, co się stało, postanowiłam odetchnąć świeżym powietrzem. Od przeprowadzki do Sentfortu wszystko poszło na opak. Zgnie- zniknięcie Candy, wdowy z robalami, szalony woźny, co będzie dalej? Poczułaś, że ktoś podszedł z tyłu. Odwróciłaś się. Kto to? Czego chcesz? A, Michael, można się było go spodziewać. Też się cieszę ze spotkania. Dobra, przejdźmy do rzeczy. Słyszałaś pewne plotki i e, nie dochodząc prawdy, zwaliłeś na mnie winę. Ja nic nikomu nie mówiłem. Pewnie. Valentine, posłuchaj. Michael położył ci ręce na ramionach, popatrzył w oczy. Ja bym od razu strąciła te ręce, nie żeby coś. Zaraz będziesz miała dowód. Ej, chodź tu. Zza rogu wyszedł Steve. A w takim sensie. Hejka. E, nie przepadam za tym typem. Co on tu robi? Powiedz jej to, co mnie mówiłeś. Ja w ogóle to... E... Przestań mamlać wreszcie. Wcześniej jęzor ci latał, więc teraz nie mamlaj. Michael nic mi nie mówił. Ja po prostu chciałem, żeby wszyscy myśleli, że ja i Michael jesteśmy kumplami. Skąd wiedziałeś, że ja i Michael byliśmy na polanie? Adele mi opowiadała, a zresztą całą resztę też ona wymyśliła. Ja naprawdę jestem niewinny, Michael. Ja przecież myślałem, że to prawda. Odmaszerować. Michael, powiedziałem odmaszerować. Proszę bardzo. Teraz mi wierzysz? Być może. Tak już lepiej. Nie jestem pewna, ale no nie chcę też cały czas mówić, że na pewno kłamiesz, na pewno oszukujesz. No to, to, to nie, nie w moim stylu. Nie powiedziałam, że wierzę. Na razie i tego wystarczy. Co powiesz na wagary w kinie? Nie. Michael, po prostu do kina. Kina, które do niczego nie zobowiązują. Naprawdę chciałoby się trochę rozerwać. Okej, dobrze.
Nie chciałabym uciekać z lekcji. No co ty, Valentine? Ale mam plan, jak uczynić moje wagary bardziej oficjalnymi. Co? Bardziej oficjalne wagary? Nie słyszała o tym nigdy. Dyrektor poprawił krawat. Westchnął. Dziś jesteś już u mnie drugi raz. Znowu w sprawie woźnego? Nie. Zdejmij te okulary z twarzy, przysięgam, że nie dam rady, po prostu nie wytrzymam. W ostatnim czasie tyle się wszystkiego wydarzyło. Przeprowadzka była niełatwa. Przepraszam, że tak pana męczę, ale... O, ukryłaś twarz w dłoniach. Więc to łzy? Hmm, stres, rozumiem. Może powinnaś pójść do szkolnego psychologa, to świetny rozmówca. O nie, nie, ja po prostu te wszystkie nerwy. Znów zakryłaś twarz i postarałaś się, by dla lepszego efektu zadrżały ci ramiona. Dyrektor pokręcił się w krześle. Może lepiej, żebyś poszła do domu i odpoczęła. Yes! No ja bym powiedziała, fuck yeah. Tak, nareszcie. Tak, pewnie tak. No i świetnie. Więc mogę iść? Oczywiście. Nie ma to jak załatwić sobie, że tak powiem, legalne wagary. Wszystko załatwione? Tak. No to chodźmy. Ten typ absolutnie mnie się nie podoba. O tej porze dnia w kinie nie było zbyt wielu ludzi. Jaki film chciałabyś zobaczyć? Może... Yy... Gwiezdne Wojny? Ostatni epizod. Wyszedł dawno, ale od czasu do czasu jeszcze go pokazują. Świetny film. Klasyka. Nie wiem, to z tych wszystkich wydało się znajome i najfajniejsze. W sensie, ja byłam tylko na jednej czy dwóch częściach Gwiezdnych Wojen w kinie i całkiem okej, ale to są już te takie po tych głównych, yy, sześć chyba jest głównych, nie? Potem są te takie jakby, nie wiem jak to, dodatkowe opowiadania, no ciężko mi to nazwać. Zapach popcornu, przyciemnione światła i ogromny ekran. Ty i Michael zajęliście najlepsze miejsca. Prócz was w sali nie było prawie nikogo. Tak próbuję zobaczyć, co to za pani, jak ona wygląda i siedzi, no ale ta, ta koszulka, którą ma pod swoją fartuchem, czy co to jest na niej, jest taka dosyć dziwna. Z uwagą patrzyłaś na pogonie, strzelaniny, zwroty akcji. Michael patrzył z równie wielkim zachwytem. Zauważywszy twoje spojrzenie, uśmiechnął się. Podoba ci się? Tak, sama przecież wybrałam. Michael otoczył cię ramieniem, dalej oglądając film. Nie zamierzam się do niego przytulać. Odsunął rękę.
Jasne, nie będzie cielących spojrzeń. Sam przecież powiedziałeś. Do niczego niezobowiązujące kino. Sądziłem, że nie będziesz mogła się oprzeć. Jak widzisz, oparłam się bez trudu. Łamiesz mi serce. I dobrze, bo jesteś absolutnie nieprzystojny. Już chyba Derek wygląda lepiej od ciebie. Z przednich rzędów rozległo się pełne rozdrażnienia pszsz. Nie lubię tu rozmów. Pozostałą część filmu oglądaliście w ciszy. Może i lepiej. Ile jeszcze mi czasu zostało? Jeszcze chwila. No okej. Sorry, że tak strasznie monitoruję ten czas, ale w tej chwili leżę. Trochę gorzej się czuję. Leżę i no. I mój głos może być inny, zdaję sobie z tego sprawę, ale to tam. Machaj rączką, papa. <laughs> Mam dla ciebie propozycję. Aż się boję. Chciałbym zrobić sobie nowy tatuaż. Nie chcesz pójść ze mną? Żebym się tak nie bał? No pewnie, boi się. A dlaczego nie? Tak, jasne. Super, to niedaleko. No cóż, i tym niedalekim akcentem kończymy. Tatuaż zobaczycie w następnym odcinku. Ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do następnego, cześć i pa pa!